Witaj. Zastanawiałeś się czasami nad tym, czym jest wdzięczność. Takie proste słowo. Czasem zapominamy, że to takie ważne słowo. Za co dzisiaj możesz być wdzięczny? Często to słyszałam i zastanawiałam się, czy to mi pomaga, czy właśnie może sprawia, że jestem jeszcze bardziej zestresowana. No bo w momencie, kiedy ktoś cię pyta, za co dzisiaj możesz być wdzięczny, myślisz sobie, o Boże, znowu, znowu się zaczyna. Wiem, wiem, za to, że żyję, za to, że mam dach nad głową, że mam co jeść, że dzisiaj w sumie nieźle spałem, spałam, że ktoś się do mnie uśmiechnął, że koleżanka albo kolega w czymś drobnym mi pomogli, nie wiem, podali długopis, jak mój spadł i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Małe rzeczy. Ciągle słyszysz, od dziecka słyszysz. Bądź wdzięczny za małe rzeczy. No i, i cię to wkurza. Czy nie? Tak, chcielibyśmy, żeby te rzeczy były dużo większe. Żeby nie zaczynało się od tego, że jestem wdzięczny za to, że ktoś się do mnie uśmiechnął. Albo jestem wdzięczna za to, że miałam dzisiaj śniadanie. My byśmy chcieli troszkę innych powodów do wdzięczności. I to nie jest nic złego. I to jest bardzo normalne. Ale jak tak się głębiej zastanowić, to to jest ważne. Bo jakby, nie wiem jak wy, ale jak ktoś się do mnie uśmiechnie, tak bezinteresownie, w najmniej oczekiwanym momencie, no dobra, czasem popatrzę sobie i myślę, o co chodzi, tak? Bo jestem w tak ciężkim stanie psychicznym, że tylko to przychodzi mi do głowy, ale czasem, bardzo często w sumie, po prostu jest mi miło. A jak nawet jestem w złym stanie i się zastanawiam, o co chodzi, to za godzinę, a może dwie, myślę sobie, nie no, w sumie miło. <laughs> Więc ostatecznie i tak miło. A jak mam co jeść, to nie jestem głodna. A jak nie jestem głodna, to jest większa szansa, że się nie zdenerwuję. <laughs> I tak dalej, i tak dalej. Temat wdzięczności może być wkurzający w momencie, gdy nie mamy pojęcia, że to, że jesteśmy tutaj na tym świecie, to dar. To dar dla nas, bo niewątpliwie znasz ludzi, którzy już nie mogą cieszyć się tym darem, których już nie ma. I to dar dla innych ludzi, bo jesteś wyjątkowy. Jesteś wyjątkowa. Nikt nie jest taki jak ty. To ty wnosisz nową jakość w ten świat. Zawsze tak było, jest i będzie. Zawsze, nie wiem, czy słyszeliście ten taki tekst, jak ktoś przychodzi do nowej pracy. <laughs> Strasznie mnie to śmieszy, bo i, i pada pytanie, no co może nam pan czy pani dać, czego my jeszcze nie mamy? No i ja mam bardzo prostą odpowiedź na to pytanie. Jak to co? Siebie. Ja tu przychodzę z, ze sobą, tak? Z tym, co mam w środku. Jeszcze czasami tyle jest nieodkryte, a nawet bym powiedziała mnóstwo. Bo czy my siebie znamy? My tyle siebie znamy, na ile nas sprawdzono. No i tak sobie myślę, że to nie takie łatwe być wdzięcznym, ale spróbujcie, bo jest za co. To każdy z nas tak ma, słuchajcie, naprawdę każdy z nas tak ma. Jesteśmy normalni. Wszyscy podobni do siebie. Ale wiecie, zauważyłam, że im więcej tej wdzięczności na co dzień, rzeczywiście za to, że nie wiem, wypiłam fajną kawkę, że pogadałam z przyjaciółką, że rzeczywiście jakiś obcy człowiek się do mnie uśmiechnął, może starsza osoba na przykład. Um, może ktoś był wdzięczny za to, że coś zrobiłam fajnego. A może po prostu za to, że może jakie piękne niebo jest dzisiaj, tak? Od razu to życie jest jakieś takie bardziej kolorowe, lepsze, przyjemniejsze. Ja chyba wolę skupiać się na tych drobnych, małych rzeczach, bo mi jest po prostu łatwiej. Jest mi po prostu łatwiej na co dzień. I jak mi jest tak łatwiej, to dużo ciekawszych, fajniejszych rzeczy do mnie przychodzi.
Otwórz się na to, nie bój się, nie jesteś sam, nie jesteś sama. Jesteśmy jednością, jesteśmy połączeni, a to życie to jest jedna wielka przygoda. Tyle jeszcze przed nami. Tyle jeszcze przed nami nieodkrytych cudów. A największy cud to jesteś ty. I ten dzień, który już nigdy się nie powtórzy. Buziaczki z miłością. Daria. Pa, pa.